Dzień dobry kochane, w kolejną środę. Dzisiaj kontynuuję tematykę pielęgnacji względem wieku. Pamiętajcie tylko proszę o tym, że to jest kwestia umowna, że gdy przekraczacie dany próg, czy jest to 17, czy 25, czy 35 lat, to nie znaczy, że musimy tak ślepo patrzeć i dokładnie stosować się do wytycznych, bowiem czasami metryka nie idzie w zgodzie, metryka skóry nie idzie w zgodzie z jej wyglądem, więc tutaj też trzeba wziąć takie aspekty pod uwagę, ale w każdym razie dzisiaj będziemy rozmawiały o skórze między 25 a 35 rokiem życia. Zacznijmy od charakterystyki, czyli co dzieje się w tym momencie, kiedy mamy 25-35 lat. Przede wszystkim około 30 roku życia możemy zauważyć pierwsze oznaki upływającego czasu, bowiem najbardziej dostaje okolica wokół oczu. Tutaj potrafią się już wtedy pojawiać pierwsze zmarszczki, oczywiście nie takie utrwalone, ale rzeczywiście zauważamy, że ta skóra jest delikatnie cieńsza. Mogą też pojawić się zmarszczki poziome na czole, jeżeli mamy wyraźną mimikę twarzy. To na pewno. Może być też tak, że mamy pierwszą taką zmianę w kierunku zmniejszenia pracy gruczołów łojowych, co oznacza, że coraz częściej czujemy suchość, ale generalnie to są pojedyncze przypadki, kiedy rzeczywiście takie sytuacje się pojawiają. W wieku około 25 lat zaczyna zanikać kolagen. Oczywiście tych ubytków Ty nie zauważysz, bo to jest absolutnie jeszcze niedostrzegalne, też ani w odczuciu, ani wizualnie. Natomiast tutaj cały czas jeszcze mogą towarzyszyć problemy z tych lat młodości. Nadal oczywiście jesteśmy młode, żeby było jasne, ale z tych lat wcześniejszych, czyli może cały czas towarzyszyć trądzik. Może być kontynuacja niestety tej właśnie choroby trądzikowej. On może troszeczkę już zanikać, albo na skutek niezbyt dobrze prowadzonej terapii może jeszcze cały czas występować. Tu jeszcze raz zaznaczę, te wszystkie odcinki środowe, które tutaj prowadzę, właśnie dotyczące pielęgnacji względem wieku, nie są potraktowane poprzez cery problematyczne. Macie osobne tematy, jak trądzik pospolity, trądzik różowaty czy łojotokowe zapalenie skóry, zatem tutaj nie będę kontynuowała tego tematu, ale tylko mówię, co w danym wieku się potrafi pojawić. Natomiast tutaj charakterystyczne najbardziej właśnie jest to, że skóra, która jest mieszana, zauważamy wtedy taki jeszcze większy podział, że rzeczywiście policzki troszkę idą nam bardziej w suchość, potrafią się stać bardziej naczyniowe. Tutaj również potrafią pojawić się rozszerzone naczynia na policzkach. Tutaj ważne jest to, żeby ten moment, kiedy pojawiają się rozszerzone naczynia, żeby złapać, bowiem niestety z wiekiem one będą kruszeć jeszcze bardziej, więc jeżeli tutaj o nie nie zadbamy, to później na tej kanwie może się pojawić po 30-35 roku życia trądzik różowaty. Więc warto o tym pamiętać. Zatem przede wszystkim tutaj musimy zadbać o wzmocnienie ścian naczyń krwionośnych, o działanie przeciwrumieniowe, o łagodzenie. O tym oczywiście jeszcze zaraz będę mówiła. Jeszcze wracając do charakterystyki, żeby było tak chronologicznie, to co na pewno jeszcze w tym wieku możemy zaobserwować? Zdecydowanie pojawiające się względem cyklu miesiączkowego, miesięcznego zmiany różnorakie. To, co już wspominałam też w poprzednim odcinku, jak mówiłam o młodszych skórach, tutaj przed miesiączką wzrasta poziom progesteronu, który to niestety przyczynia się do występowania krostek, grudek, bardziej wtedy przetłuszcza się ta cera, więc nadal ten problem może istnieć. Ponadto w wieku około 30 lat mogą się pojawić pierwsze przebarwienia, które będą wynikiem długotrwałych i częstych kąpieli słonecznych, których zażywałyście we wcześniejszym wieku. Jakkolwiek to brzmi tak enigmatycznie, w każdym razie, jeżeli się opalałyście dość intensywnie, mając kilkanaście lat, 20, to teraz te pierwsze przebarwienia wyjdą. Dlaczego? Tutaj proces melanogenezy dotychczas, bym powiedziała, on jeszcze w miarę tak regularnie przebiegał, ale z wiekiem, gdy komórki skóry zaczynają się troszeczkę gorzej regenerować, to niestety tutaj te nasze grzeszki wychodzą na wierzch. I wtedy rzeczywiście w tym wieku najczęściej pierwszy raz jest takie zaskoczenie rany, jakieś plamki mi się pojawiają. Oczywiście nadal mogą się pojawiać też przebarwienia pozapalne po jakichś właśnie krostkach czy grudkach. Dodatkowo to, co już wspomniałam, że pojawiają się pierwsze właśnie jakieś zmarszczki w okolicach oczu. Tutaj też w wieku tak właśnie mniej więcej oscylujemy sobie około 30 roku życia, mogą się pojawić pierwsze problemy z obrzękami wokół oczu, szczególnie pod oczami, czyli jeżeli mamy niewyspaną noc, tutaj rzeczywiście ta limfa potrafi się zbierać. Rzadko to się pojawia u takich naprawdę bardzo, bardzo młodych osób. Czyli tutaj kolejny aspekt dochodzi i jeżeli masz skłonność do cieni pod oczami, to one również mogą się bardziej uaktywniać, będą bardziej widoczne, czyli taka nieprzespana noc będzie też to intensyfikowała. Czyli podsumowując, tak zauważcie, wzrasta troszeczkę taka wrażliwość skóry, kruszeją naczynia, pojawiają się pierwsze zmarszczki i mogą pojawić się pierwsze przebarwienia, jeżeli nie chroniłaś dostatecznie tej skóry przed słońcem i zażywałaś w dosyć dużej ilości promieni UV.
Jak należy z taką skórą postąpić? Przede wszystkim zdecydowanie tutaj już troszeczkę bardziej kierunkujemy swoją pielęgnację. To nie jest tylko pielęgnacja minimalistyczna. Oczywiście ona nadal musi być, bo bez niej nie istnieje żaden jakby tutaj całościowy schemat pielęgnacyjny, czyli odpowiednie oczyszczanie. I tu też uważamy, w zależności od potrzeb skóry, warto stosować różnego rodzaju preparaty myjące. Same preparaty takie stricte, delikatne, nawilżające mogą się okazać niewystarczające. Warto będzie wdrożyć już troszeczkę preparaty rozświetlające. I jeszcze jedna rzecz właśnie, o której Wam nie wspomniałam, mówiąc o charakterystyce. Czasami już w wieku około 30 roku życia też można powiedzieć, że ta skóra, ona na tyle, że się silnie nie regeneruje, już potrafi to zmęczenie być takie widoczne i czasem skóra traci blask. W zależności oczywiście od pory roku, ale to też może mieć miejsce, coś czego nie zauważy się przy skórze zupełnie młodej. Zatem naszym zadaniem tutaj przede wszystkim, tak jak wspomniałam, podczas już oczyszczania będzie stosowanie odpowiednich preparatów myjących, delikatniejszych na rano, a troszeczkę intensywniejszych wieczorem. I tutaj warto zastosować preparaty, na przykład co drugi dzień jakieś preparaty z kwasami, które dadzą ten efekt rozświetlenia skóry. Będą też świetnie rozjaśniały przebarwienia. Tutaj dodatkowo warto już wdrożyć co jakiś czas na przykład maseczki w płachcie, żeby bardziej tą skórę zregenerować. Można też co jakiś czas wdrożyć na przykład esencję. To nie musi być kosmetyk, który będzie cały czas jakby z nami, będzie nam cały czas towarzyszył, ale może być na przykład w takich rzutach, tak? Czyli że robimy sobie jakąś taką intensywniejszą kurację. Jeżeli czujemy, że skóra jest przesuszona, wtedy taką esencję warto wdrożyć. Jak najbardziej 25 rok życia to jest idealny moment, żeby zaznajomić się regularnie z retinolem i retinalem, żeby zapoznać się z tą substancją, bo wtedy zauważysz, że zmarszczki zdecydowanie później się pojawią. Oczywiście, jeżeli wdrożysz to w wieku 25 lat, to nie będziesz miała tego porównania, wiadoma sprawa, ale możesz mieć porównanie do swojej rówieśniczki, która takowych rozwiązań nie będzie stosowała. Więc tutaj już warto o tym pomyśleć, właśnie ze względu na to, że w wieku 25 lat ten kolagen, rzeczywiście elastyna to w zasadzie już w bardzo dużym stopniu jest taka zaniknięta, bo od 18 roku życia zaczyna właśnie się zmniejszać jej ilość, a jeżeli chodzi o kolagen, to również tutaj następuje kolejny spadek. Dlatego stymulacja kolagenu jest jakby takim punktem w pielęgnacji właśnie w tym wieku, że warto o tym pomyśleć. Warto również zaznajomić się z kwasami, które nie tylko będą działały w kwestii rozświetlenia skóry, w kwestii zmniejszenia widoczności porów, czy regulacji pracy gruczołów łojowych, czy po prostu mówiąc kolokwialnie w dodawaniu blasku, ale właśnie takie kwasy, które już też będą tę skórę stymulowały. To jest też odpowiedni moment, gdzie możesz śmiało wdrożyć kwas glikolowy, oczywiście jeżeli Twoja skóra nie jest wrażliwa.
Znakomicie sprawdzi się kwas mlekowy. To są dwa takie bardzo antystarzeniowe kwasy. Kwas mlekowy jeszcze niesie za sobą aspekty nawilżające. Wyraźnie rzeczywiście podnosi to nawilżenie i działa głęboko, nie drażniąco jak kwas glikolowy, stymulując włókna kolagenu i elastyny. Można to pięknie wszystko wdrożyć, oczywiście w połączeniu z retinolem, ale tutaj odnoszę Was do moich dwóch też ostatnich odcinków, zresztą nie tylko, ale macie najświeższe materiały o retinolu i retinalu oraz o kwasach. Tam dokładnie tłumaczyłam, od czego zacząć, co po kolei, jak wdrożyć krok po kroku. Kolejna rzecz to absolutnie coś, co powinno być nieodzowne i to mówię już od najmłodszych lat, to codzienne stosowanie filtrów przeciwsłonecznych i po raz kolejny powtórzę. Zabezpieczenie skóry przed działaniem promieni UV jest jednym z najlepszych sposobów na spowolnienie starzenia skóry. Dowiedziono już wielokrotnie przez wiele badań, poprzez długotrwałe obserwacje pacjentów, że promienie UV są najszybszym, najintensywniejszym czynnikiem wpływającym na starzenie się skóry i potrafią postarzyć skórę nawet o 10-15 lat. Szczególnie zauważalne jest to u osób, które nadużywały wcześniej promieni słonecznych i następuje u nich zjawisko w postaci rogowacenia słonecznego, które objawia się szorstką, taką właśnie zrogowaciałą skórą, jak sama nazwa wskazuje. Poza tym teleangiektazjami, czyli rozszerzonymi naczyniami, pajączkami. Skóra staje się bardziej wrażliwa, skłonna do rumienia, ale przede wszystkim ta struktura jest taka przypominająca troszeczkę, bym powiedziała, skórę słonia, żeby tutaj, broń Boże, nikogo nie urazić, ale w każdym razie to jest taki aspekt właśnie najbardziej, bym powiedziała, dostrzegalny, że ta skóra, ona jest taka też, może być pobruzdowana. Powiem Wam, że nawet u osób nadużywających słońca, u osób w wieku około 30 roku życia, obserwowałam naprawdę już takie wyraźne zmarszczki. Więc tu macie idealne jakby doświadczenie tego, idealne podkreślenie, że naprawdę promienie UV niesamowicie postarzają skórę. Więc jeżeli dotychczas miałaś taki nawyk, to jest idealny moment, żeby tego zaprzestać, bo skóra później Ci podziękuje. I właśnie ochrona codzienna przeciwsłoneczna również zimą, bez względu na porę roku, bowiem nasze dzisiejsze urządzenia elektroniczne emitują też światło widzialne, światło niebieskie, które przyczynia się do powstawania przebarwień. Co więcej, już mówiłam to w niejednym materiale, że światło niebieskie również potrafi wzmagać pracę gruczołów łojowych. Pod wpływem stosowania różnorakich preparatów zabezpieczających, czyli tych promieniochronnych, sprawiamy, że praca gruczołów łojowych się uspokaja, więc warto o tym pomyśleć i jest to w szczególności znamienne u osób z cerą trądzikową.
Dalej. Co warto tutaj włączyć? Koniecznie, to już jest ostatni moment, znaczy nigdy może nie jest ostatni moment, ale teraz ten moment właśnie, że należy bardzo się skrupulatnie skupić, żeby włączyć do codziennej pielęgnacji porannej i wieczornej kosmetyki na okolice wokół oczu. Takie, które będą działały przeciwobrzękowo, stymulowały kolagen i elastynę do odnowy. Wierzcie mi, od razu odpowiem na Wasze pytania, czy rozwieję Wasze wątpliwości, nie jest za wcześnie. Teraz jest właśnie idealny moment i tutaj sprawdza się najlepiej, to jest właśnie najlepszy ten moment taki, kiedy, jak mamy to powiedzenie, czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. To jest moment, kiedy najlepiej możecie zadbać o tą skórę. Ten ostatni dzwonek, żeby wdrożyć te substancje właśnie aktywujące skórę do odnowy. Zatem włączamy odpowiednie preparaty właśnie ujędrniające na okolice oczu, przeciwobrzękowe, wzmacniające naczynia, zmniejszające sińce pod oczami, rozświetlające. To jest bardzo, bardzo ważne. I teraz, tutaj coś, co też zauważyłam często, w tym wieku jeszcze obserwuję zbyt intensywną pielęgnację w kierunku regulacji pracy gruczołów łojowych. Jako że ona jest jeszcze dość intensywna, to wiele z Was idzie właśnie w tym kierunku, żeby ta skóra była matowa. Dopiero w pewnym momencie się rozumie taki aspekt, że lekko połyskująca skóra jest czymś pięknym. Azjatki już zrozumiały to dawno, one stawiają bardziej na nawilżenie, jak zresztą możecie zauważyć to po kosmetykach chociażby, które do nas tutaj docierają. Koreanki stosują bardzo chętnie wszelkie preparaty o lekkich konsystencjach, ale dające efekt takiego szkła, glass effect, dające efekt porcelany, pięknego odbicia światła, czyli takiego bardzo intensywnego nawilżenia, bo nawilżona skóra wygląda zdrowo. Taka ultra zmatowiona potrafi niestety dodać lat i uwydatnić zmarszczki, więc warto już o tym pomyśleć. Zatem tutaj właśnie, tak jak wspomniałam, że może być tak, że ta kuracja nasza czy pielęgnacja po prostu idzie za bardzo w tym kierunku regulacji pracy gruczołów łojowych. Znowu wspomnę do znudzenia o tej homeostazie, czyli tej równowadze, że musimy wypośrodkować. Dbamy już właśnie o to, żeby skóra była nawilżona, odżywiona i tu jeszcze o odżywianiu kilka słów, bowiem już w tym wieku, kiedy troszeczkę zaczyna zanikać praca gruczołów łojowych, wy jeszcze tak tego nie odczujecie. Po 30 roku życia potrafi być to już takie odczuwalne rzeczywiście, szczególnie w okresie jesieni i zimy. Ja pamiętam te pierwsze momenty, gdy nagle pojawiała się jesień, zima i nigdy wcześniej nie miałam takiego efektu, że czuję ściągnięcie skóry. To było dla mnie zaskakujące. Mówię, dziwne, stosowałam dotychczas taką pielęgnację i nic nie było. No i właśnie, to jest taki moment tego przejścia, kiedy zauważamy powolutku, powolutku te zmiany.
Zatem musimy wdrożyć, szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym, więcej substancji odżywczych, regenerujących. Warto już troszeczkę częściej też wprowadzić maski, które tę skórę zregenerują właśnie w tych takich zimniejszych miesiącach, żeby odbudować lipidy naskórkowe. Tutaj też przyda się, nie u każdej z Was, ale jeżeli czujesz już spadek tego odżywienia skóry, czyli spadek tego natłuszczenia, to warto wdrożyć dwa różne kremy. Tak jak w młodszym wieku to nie było aż tak bardzo potrzebne, tak tu szczególnie jesienią, zimą warto zrobić coś takiego, żeby rano był lżejszy krem, a na wieczór cięższy. Bądź właśnie taki krem, który też stanowi rolę maski, czyli taki, którego nie trzeba zmywać i po prostu on bardziej jeszcze tą skórę odżywi i będzie stymulował do odnowy. Tu też w tym wieku, coś co Wam podpowiem, to już może tak na pograniczu bym powiedziała, bo to nie jest pielęgnacja, a odżywianie. Uważajcie już też na to, oczywiście w każdym wieku warto, ale w tym wieku już możecie zauważyć grzeszki takie, które czynimy wieczorem, że to, co zjecie, szczególnie po 30 roku życia, jak zjecie, to szczególnie jakby to były jakieś chipsy, czy słodycze, czy coś, co będzie mocno solone, przyprawione, może być tak, że rano obudzicie się z nowymi zmianami. Tak jak dotychczas wątroba sobie pięknie radziła, detoksykowała, można powiedzieć, wszystko, to tu niestety z wiekiem dzieje się tak, że układ pokarmowy również, można powiedzieć, że on się tak zużywa troszeczkę, zatem niestety nie jest w stanie nasza wątroba wszystkiego przerobić i właśnie rzeczy, które spożywamy wieczorem, później potrafią się objawiać w postaci różnorakich zmian. Więc warto o tym pomyśleć, żeby faktycznie przed tym pójściem spać minimum 2 godziny był ostatni spożyty posiłek i najlepiej, żeby on był lekki, a nie taki mocno obciążający. Ponadto też tutaj na tej kanwie możecie zauważyć większą pracę gruczołów łojowych, bo one są wtedy napędzone. Też ta skóra nie odpoczywa, nie odpoczywa, można powiedzieć, cały organizm. Więc warto o tym pomyśleć i to też przyczynia się do pojawiania obrzęków, w szczególności obrzęków pod oczami. No i oczywiście tutaj też co warto, tak jak mówiłam o tym wypośrodkowaniu, jeżeli mówię o maskach regenerujących, to mam też na uwadze drugie maski, maski oczyszczające. Nie rezygnujcie z tego. To znowu jest ta równowaga, żeby nie poszło ani w jednym, ani w drugim kierunku, tak? Czyli tutaj nastawiamy się już bardziej też na to rozświetlanie, antyoksydację, oczyszczanie, jak najbardziej tak, ale jednocześnie z regeneracją. I tutaj właśnie mówiąc o oczyszczaniu, bo możecie mieć też na uwadze, czy możecie się spytać, jakie zabiegi warto w tym wieku wykonywać. Już też wspominałam w poprzednim odcinku, mówiąc o skórze młodszej, że kiedyś było tak, że pokutowało takie stwierdzenie, że warto skorzystać z zabiegu oczyszczania. Nawet jeżeli cyklicznie co jakiś czas u Ciebie pojawiają się zmiany, to naprawdę zabieg oczyszczania nie jest dobrym rozwiązaniem. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie skorzystanie z serii zabiegów z wykorzystaniem peelingów kwasowych, które też oczyszczą nie tak może od razu, od razu w jednym zabiegu, ale skutecznie, sukcesywnie ta skóra też będzie ładnie to przepracowywała. I tutaj zdecydowanie, gdybym miała coś polecić, to znakomicie dla takich skór w tym wieku sprawdza się kwas salicylowy, on pięknie reguluje pracę gruczołów łojowych, ale jak najbardziej kwas azelainowy również. Znakomicie, tak jak wspomniałam, glikolowy, mlekowy, migdałowy w zasadzie dla każdego rodzaju i w każdym wieku. To jest taki kwas bardzo uniwersalny, neutralny, który nawet sprawdza się u bardzo młodych nastolatków. Zatem tu, kochane, tak jak mówię, takim punktem, bym powiedziała, zwrotnym w karierze naszej skóry, to jest retinol, bo to jest idealny moment, kiedy warto zaznajomić się z tą substancją. Oczywiście, tak jak mówię, to musi być wszystko zbudowane krok po kroku, ale cała ta równowaga, o której dzisiaj opowiadam, również. Natomiast tak jak mówię, jeżeli się zastanawiasz nad tym, czy to jest dobry moment, a masz 25, 26 lat, czy jesteś w wieku około 30 roku życia, tak, to jest idealny moment na rozpoczęcie przygody z retinolem. Kochane, na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!